Dzień dobry, witam Państwa niezwykle serdecznie i gorąco w to listopadowe już popołudnie. Gorąco z uwagi na to, że gorąco kończą się prace polowe rolników. Mam nadzieję, że Państwo jesteście na finiszu tych prac i tym bardziej dziękuję, że znaleźliście Państwo czas, żeby dzisiaj z nami spędzić to popołudnie. Mam nadzieję, że także uda nam się dotrzeć do wszystkich wielbicieli mundialu, bo mamy gorący czas mundialu. Opadają emocje po meczu Kamerunu ze Szwajcarią. Teraz między kolejnym spotkaniem mundialowym, który jest przewidziany po południu, będą mieli Państwo z przyjemnością okazję, mam nadzieję, wysłuchać naszego webinarium. Kolejnego webinarium organizowanego przez Polskie Wydawnictwo Rolnicze wspólnie z naszymi partnerami, ponieważ tak jak zwykle mamy dla Państwa wiele ciekawych, merytorycznych, praktycznych informacji i ważnych w branży rolnej, bo zawsze staramy się Państwu przekazywać to, co ważne, to, co przyszłościowe i to, co będzie się w rolnictwie liczyło w najbliższym czasie. A temat dzisiejszy jest niezwykle ważny, niezwykle przyszłościowy, ale już dotykający polskich rolników, polskie rolnictwo w tym momencie. Dlaczego ten temat jest ważny? O tym będziemy rozmawiać z naszymi gośćmi, prelegentami, ekspertami, praktykami, rolnikami, czyli tymi osobami, które tym tematem zajmują się na co dzień. A tematem naszego webinarium dzisiaj jest zrównoważona produkcja żywności, szansa dla klimatu, ale też finansowanie, certyfikacja i najlepsze praktyki w tym zakresie. Szczegółowo o tych wszystkich zagadnieniach powiemy w kolejnych punktach naszego programu. Przypomnę tylko krótko Państwu, że przed nami trzy prelekcje niezwykle ciekawe, interesujące i bardzo ważne w tym zakresie, a później ciekawa, merytoryczna debata w szerszym gronie, gdzie będziemy z naszymi ekspertami, gośćmi, praktykami mówić o tym, co dla tego zagadnienia jest ważne, czego nie można przeoczyć, w czym trzeba być, o czym trzeba myśleć, chcąc swoje gospodarstwo rozwijać, chcąc się odnaleźć w współczesnym świecie i na rynku, który także wiele wyzwań dla rolników przyjmuje. A zatem nie przedłużając, jeszcze raz wszystkich Państwa serdecznie gorąco witam na naszym webinarium i zapraszam do tego, żeby przez najbliższe dwie godziny z nami pozostać. Drodzy Państwo, pierwszy punkt naszej prelekcji, nasz pierwszy gość, jest nim pan Maciej Piskorski, dyrektor Departamentu Produktów Agro Banku B N P Paribas. Pan Maciej Piskorski jest z nami po raz kolejny, bo to nie pierwsze webinarium, które wspólnie dla Państwa robimy. I bardzo się cieszę z tego, że pan Maciej dzisiaj mógł tutaj z nami być. Panie Macieju, witam serdecznie w naszym studiu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Zanim przejdziemy do tematu naszego webinarium, to ja muszę zrobić tutaj małą retrospekcję, cofnąć się równe cztery tygodnie wstecz, kiedy spotkaliśmy się tutaj w Poznaniu, bo drodzy Państwo, ci, którzy prenumerują, czytają magazyny Czasopisma Polskiego Wydawnictwa Rolniczego i czytają nasze portale, doskonale o tym wiedzą, a ci, którzy nie i są może dzisiaj u nas gośćmi, jeszcze nie wiedzą, że w corocznym plebiscycie Izydory dwa tysiące dwudziestego drugiego, który organizujemy i w którym rolnicy oddają głosy na firmy najbardziej przyjazne, Bank B N P Paribas został uhonorowany jako naj-, firma najbardziej przyjazna rolnikom w kategorii finanse i ubezpieczenia. Także gratulujemy jeszcze raz.
Dzięki bardzo i pozwoli Pan, że w takim razie ja też z tego miejsca podziękuję wszystkim Państwu, którzy na nas oddali głos, bo to z jednej strony zaszczyt, z drugiej strony ogromne wyzwanie, że po ponad stu latach finansowania polskiego rolnictwa dalej jesteście z nami i dalej nam ufacie. Dla nas ogromne miejsce do, do dalszego rozwoju i pomocy Państwu w rozwoju Państwa gospodarstwa.
A ja celowo zacząłem od tego zagadnienia i oczywiście oprócz ponownych gratulacji chcę powiedzieć, że wtedy, gdy rozmawialiśmy miesiąc temu, bardzo skromnie Pan mówił, że staracie się towarzyszyć rolnikom na co dzień, a ja jak obserwuję to, co Bank B N P Paribas robi od lat, to twierdzę, że bank dużo wyprzedza to, co się dzieje i to się bardzo wiąże z naszym dzisiejszym tematem, bo ja mam wrażenie, że Bank B N P Paribas ten temat już od dawna monitoruje, śledzi, robi działania w tym kierunku i w-, myślę, że warto się podzielić dzisiaj z naszymi słuchaczami, widzami, rolnikami tym, w jaki sposób należy patrzeć na to zagadnienie, dlaczego zrównoważona produkcja żywności jest i będzie dla polskiego rolnika ważna w, w przyszłości najbliższej, tej już za chwilę, w, w kolejnych miesiącach i także w tej przyszłości dalszej. To jest pierwsze moje pytanie do Pana.
Tak, jest, będzie bardzo ważna zarówno tu i teraz, w najbliższych miesiącach, ze względu na regulacje, które będą nas coraz bardziej dotykały. Natomiast nie chciałbym pomijać też kwestii środowiskowych. To, co kilka miesięcy razem wspólnie zrobiliśmy też temu wspólny webinar z rolnictwa ekologicznego, teraz rolnictwo zrównoważone, to pokazuje również dla nas bardzo ważny aspekt środowiskowy, czyli z jednej strony potrzeba przygotowania się gospodarstw rolnych do nowych standardów, często stosowanych już przez gospodarstwa rolne, często może nawet nieświadomie. Natomiast coraz częściej my się spotykamy jako w banku z tym, że jest stosowane pewne rozwiązania. Z drugiej strony, no jednak wymogi regulacji, czyli głównie tych programów nowej strategii, nowej strategii e, wspólnej polityki rolnej i, tak jak wspomniałem, tych kwestii środowiskowych. Dla nas jako banku jest to bardzo ważne, bo jeżeli ktoś finansuje trzydzieści procent polskiego rolnictwa, to nie możemy stać tylko i wyłącznie na tej nodze finans- finansowej. Dla nas bardzo ważne jest to, żeby iść razem, rozwijać się z polskim rolnictwem, z polskimi gospodarstwami rolni- rolnymi, też z przetwórstwem, które jest bardzo mocno powiązane z, z rolnictwem. Trochę też się razem z, z państwem uczyć dzięki takim, takim rozwiązaniom jak, jak ten webinar z, z państwem. I Idąc do przodu, patrząc do przodu, patrząc ten aspekt rozwoju gospodarstwa, żeby robić to dalej z zachowaniem bardzo wysokiej jakości, z czego polskie rolnictwo słynie, i będę powtarzał co jakiś czas i tą kwestię środowiskową, no bo bez nie bez znaczenia jest też oczywiście wpływ rolnictwa na kwestie środowiskowe.
Wspomniał Pan o tym, że kwestie środowiskowe są ważne. Myślę, że dla rolników są ważne i odczuwalne, bo wszyscy tą presję czują. Natomiast to, co w ostatnich miesiącach, a właściwie latach też wywiera presję na rolników, to czynniki ekonomiczne. Rolnicy, jak wiele innych branż w tym kraju, chociaż mam wrażenie, że rolnictwo jako branża, która jest powiązana siecią naczyń z wieloma innymi działami gospodarki, trochę kumuluje te niekorzystne czynniki. W związku z tym rolnicy mają nieustanny problem z, zarówno z zapewnieniem sobie stałych dochodów w swoim gospodarstwie, jak i z taką stabilnością tych dochodów, jeżeli chodzi nawet często umowy kontraktacyjne w tej chwili nie są gwarancją tego, że sprzedamy towar po takiej cenie, która zagwarantuje nam zysk z tej produkcji. W związku z tym te, te czynniki ekonomiczne też wywierają pewną presję i teraz jeżeli jest presja ekonomiczna, presja środowiskowa, to w jaki sposób wy wychodzicie naprzeciw tym działaniom i co, na co rolnik może liczyć, jeżeli myśli po pierwsze o rozwoju swojego gospodarstwa z uwzględnieniem zasad zrównoważonej produkcji, o których będziemy mówić zaraz z ekspertami w szczegółach, ale mając te cele, które trzeba zrealizować przed oczyma, to trzeba się wspierać finansowaniem, ponieważ bez tego trudno z bieżącej działalności na te wszystkie elementy wygospodarować po prostu gotówkę w gospodarstwie.
Zgadza się. Przede wszystkim trzeba się wspierać finansowaniem mądrym. Na pewno B N P Paribas takie finansowanie dostarcza, bazując też na doświadczeniu zarówno swoim, jak i naszych, naszych klientów. Tak jak wspomniałem, trzydzieści procent finansowania polskiego rolnictwa, czyli teoretycznie co trzecia złotówka wydana na finansowanie w polskim rolnictwie pochodzi z, z kredytów z banku B N P Paribas, ale to jest jedna rzecz. Druga rzecz to są te kwestie również ubezpieczeniowe, czyli cała, w tej chwili patrząc na produkcję rolniczą trzeba patrzeć bardzo szeroko. Szeroko i perspektywicznie. Jeśli chodzi o finansowanie, oczywiście wszystkie te zmiany, które będą wiązały się z, z wprowadzeniem regulacji rolnictwa zrównoważonego, tak będą wyma- wymagały nakładów. W jednych gospodarstwach więcej, w drugich mniej. Teraz jak rozmawiamy z, z gospodarstwami rolnymi, to podstawowym problemem, z którym oni przychodzą do banku, to jest jak obniżyć koszt finansowania. E, finansowania. No i tutaj oczywiście trzeba szukać tych rozwiązań, które takie rozwiązania dają. E, Tu, żeby nie, tu można podać tak naprawdę dwa przykłady, zarówno jeśli chodzi o finansowanie obrotowe, jak inwestycyjne. Inwestycyjne, stare dobre kredyty preferencyjne, które przez ostatnie kilka lat e, poszły trochę w odstawkę ze względu na, na niskie stopy procentowe, więc problemu nie było. Ale tutaj zwracam uwagę, warto od, odkurzyć ten produkt.
Są kredyty od razu w stażu pierwszy w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Często bardzo możliwe, że wielu słuchaczy jeszcze na świecie nie było tego, jak powstawały kredyty preferencyjne, się pojawiały. Z drugiej strony są takie rozwiązania jak Fundusz Gwarancji Rolnych i tam jest na przykład finansowanie obrotowe, które przez pierwsze dwanaście miesięcy jest dopłata pięciu punktów procentowych, czyli bardzo mocno obniża się koszt finansowania. Na to zwracamy uwagę, czyli mądre finansowanie. Nie szukajmy finansowań poza instytucjami bankowymi, już pomijam oczywiście, oczywiście leasing, który też jest dosyć bardzo dobrym rozwiązaniem, na też część inwestycji, które będą musiały być realizowane w ramach standardów zrównoważonego rolnictwa. Czyli jeszcze raz, mądre finansowanie z głową. Nie, proszę nie ulegać danej chwili, że ktoś coś usłyszy, tanie finansowanie, bo nie oznacza to, że ono jest dostosowane do do specyfiki produkcji rolnej. Na to też chciałbym wyraźnie postawić nacisk. Dobre finansowanie to obok dobrej instytucji finansowej również ściśle powiązane z rodzajem, z rodzajem produkcji. To jest dosyć fundamentalne w prowadzeniu działalności gospodarczej, działalności rolniczej z punktu widzenia banku.
To do tego chciałem dopytać, bo właściwie takie dwa obszary, gdzie rolnicy najchętniej chyba korzystają z finansowania, to jest kwestia pieniędzy na bieżący obrót w gospodarstwie i druga kwestia inwestycji. I teraz chciałem zapytać o to, czy te inwestycje, które są przed nami, bo mamy nowe możliwości w ramach nowego P R O W u, który się pojawi, ale pewnie nieprędko te, te wspar- to wsparcie ruszy. Co w przypadku, kiedy trzeba już te inwestycje zrobić, a jeszcze nie ma możliwości finansowania, współfinansowania unijnego, czy także w tym zakresie jest jakaś pomocna dłoń, jeżeli chce się zrobić inwestycje, nie czekając na to, aż nowy P R O W ruszy?
Tak, tak jak wspomniałem, wydaje mi się w tej chwili to kredyty inwestycyjne, preferencyjne, jeśli chodzi o inwestycje, są najlepszym rozwiązaniem. To przypomnę, jest zarówno finansowanie zakupu ziemi na jednej linii, czy, czy na drugiej linii inwestycje w, w, w gospodarstwach rolnych, nie tylko, nie tylko związanych z ziemią. Tam, podkreślam, koszt finansowania jest bardzo ważny, bo on jest bardzo obniżony przez to, że Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa dopłaca do oprocentowania. Oczywiście jest tam pewien wymóg dodatkowych, dodatkowych dokumentów, natomiast wydaje mi się, że z biegi, tak jak patrzę z perspektywy już kilkunastu lat, kiedy też współpracuję z rolnikami, to już na tyle się rolnicy okrzepli z tymi dodatkowymi dokumentami. Tak jak Pan wspomniał, jeżeli jest dofinansowanie w ramach P R O W u było, to też te dokumenty trzeba było przynieść, że no koszt finansowania rekompensuje wszelkie dodatkowe, e, dodatkowe dokumenty czy, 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 czy sprawozdania, które trzeba przynieść. Więc to na pewno, e, na pewno tak. Wydaje mi się też, nawet jestem przekonany o tym, że patrząc też z perspektywy tych kilkunastu lat, e, kredyty komercyjne, czyli nie powiązane ani z dopłatami unijnymi czy, czy, czy dopłatami do odsetek z, z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, też cieszą się bardzo dobrym, dobrym odbiorem ze względu znowu na swoją prostotę i z często małą, małą, mały wymóg dokumentów. Natomiast tu od razu zwracam uwagę, bo trochę wykorzystując sytuację i to pytanie, to nie oznacza, że każdą inwestycję, każda inwestycja i każdy pomysł zostanie sfinansowany. Zwracam na to uwagę, żeby jednak dobrze przemyśleć, czy oby na pewno ta inwestycja jest niezbędna w, w tej chwili w danym gospodarstwie. Spotykamy się też z, tutaj z inwestycjami, które no często musimy powiedzieć, może nie często, ale zdarza się, że mówimy nie tym razem, może za, za chwilę. To, co Pan wspomniał, tak duża różnorodność, duża dynamika sytuacji rynkowej, czy związana z nawozami, czy z cenami zbóż, czy z cenami drobiu, czy w ogóle z produkcją zwierzęcą, czy z, rekordy, z rekordową ceną mleka, która w tej chwili ma miejsce, no pokazuje, że ten rynek jest bardzo, bardzo dynamiczny i to, co jest dobre w danej chwili, w perspektywie piętnastu lat, a na taką często rolnicy wiążą się, jeśli chodzi o finansowanie, często, często nawet dłuższe, może nie być optymalna w danej, w danej chwili. Dlatego zwracamy uwagę na to, żeby wspólnie tutaj z doradcą bankowym na to spojrzeć perspektywicznie i, i szukać tych rozwiązań najbardziej optymalnych dla danego gospodarstwa. Nie dla banku, tylko dla danego gospodarstwa.
Dziękuję za tę informację. Będziemy je rozszerzać jeszcze w debacie y, wspólnie z pozostałymi ekspertami, ale korzystając z Pana obecności, to mieliśmy jeszcze, Państwo mieli możliwość, rejestrując się na nasze webinarium, zadawać pytania naszych prelegentów i tu jeszcze mam kilka pytań, które trafiły i korzystając z Pana obecności, e, chciałem je zadać. Pan Jerzy pyta, no takie pytanie podstawowe, ale o tym też Pan sporo wspomniał, warto też to jeszcze rozszerzyć. Jak optymalizować koszty w rolnictwie, czyli jak maksymalizować zysk, a nie wydajność?
Bardzo dobre pytanie. Ja od razu powiem tak, na pewno nie kosztem jakości. E, bo tak jak się zastanawiam nad tym pytaniem, to co, co jest głównym kosztem w prowadzeniu y, gospodarstwa rolnego? Okej, jednym z nich, pewnie niezbyt wielkim, ale, ale istotnym, jest finansowanie. No jeżeli kredyty, tak jak wspomniałem, jest kilka propozycji na, na rynku, również w ramach banku, oferowanych przez Bank B N P Paribas, które obniżają koszty finansowania. Warto się z tym zapoznać, warto udać się do działu. Drugą, drugą kwestią, no to jest teraz w zależności, czy produkcja roślinna, czy zwierzęca. W przypadku zwierzęcej zawsze naj, największym udziałem jest koszt, koszt paszy. Tutaj też zwracam uwagę, bo często z rolnikami rozmawiamy, ktoś zaryzykował, pojawia się jakaś nowa wytwórnia pasz, spróbował, no i był, i był później, był później problem. Wielu rolników teraz ze względu na cenę, cenę zbóż zaczęło samo, sami również generować paszę. No, na to bym też ostrożnie, ostrożnie, bo tutaj pojawiają się również błędy. Czyli do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że szukanie optymalizacji w, w, w kosztach nie zawsze oznacza właśnie dobrej, dobrej jakości. Z naszej perspektywy najważniejsze będzie to, żeby to były sprawdzeni partnerzy. Teraz będzie się pojawiało bardzo dużo graczy na rynku, którzy będą chcieli zarabiać bardzo mocno na rolnictwie. Dlaczego? Bo jest bardzo, czy bardzo to pewnie różni słuchacze odbiorą, ale jest z naszej perspektywy większość gospodarstw rolnych ma drugi sezon bardzo dobry. Z jednej strony ceny, ceny produktów rolnych na bardzo wysokim poziomie, dopłaty bezpośrednie, które właśnie w tej chwili wchodzą w dużej części, już właściwie weszły, więc płynność gospodarstwa, większość gospodarstw jest, jest, jest bardzo dobrych. Więc tutaj zwracam uwagę też na takie rozwiązania chwilowe, które niekoniecznie muszą być optymalne.
Kolejne pytanie, trochę się go boję, bo ono jest bardzo szerokie i dlatego bardzo proszę, <laughs> żebyście mogli w miarę krótko na nie odpowiedzieć, bo dyscyplina czasowa nas też obowiązuje. Pan Damian pyta, jaki dochód jednego z hektara jest, z jednego hektara jest odpowiedni, bezpieczny i zapewniający rozwój gospodarstwa? Bardzo proste, praktyczne pytanie, ale to kwestia liczenia, czy bank liczy ten stok.
No, liczy, no od tego jesteśmy. Dzięki za to pytanie. Proste pytanie, ja bym odpowiedział, że prosta odpowiedź jest nie wiem. Natomiast to nie nie wiem, że ja nie wiem, tylko dlatego, że każde gospodarstwo to jest coś, coś, specyfi- coś specyficznego. Dlaczego? Dlatego, że na, na to, czy, czy w danym gospodarstwie dwa i pół tysiąca, czy trzy będzie wystarczającym, to zależy od gospodarstwa. Dlaczego? Bo ja dzisiaj powiem dwa i pół tysiąca, ale to przy pewnej stabilizacji nawozów, paszy, w zależności od rodzaju produkcji i co bardzo ważne, zadłużenia danego gospodarstwa. Jedno gospodarstwo jest zadłużone więcej, drugie mniej. Dany przychód z hektara, ze sztuki czy z metra kwadratowego upraw pod osłonami generuje pewien zysk, który musi pokryć te zobowiązania. To jest najważniejsza, najważniejsza odpowiedź. Więc nie ma odpowiedzi takiej, że z hektara pszenicy to będzie dwa i pół, bo dla jednego gospodarstwa będzie to dwa i pół, a dla a jednego będzie musiało być cztery, bo zobowiązania, jakie, jakie posiada z, innych, z innego finansowania, jest bardzo ważne. I na to tutaj w tym miejscu też wyraźnie chciałbym zwrócić uwagę. Niezależnie, czy przyjdziecie do naszego banku B N P Paribas, czy Państwo będziecie chodzili do innego banku, jeżeli idzie po, idziecie po finansowanie, dobrze mieć w głowie przed tym ułożone, gdzie ja mam jakie kredyty. Te na suszarki też. To tak przy, przysłowiowe, przysłowiowe suszarki. Oczywiście te związane z prowadzonym gospodarstwem jak najbardziej, bo one są najcięższe, najwięcej ważą, ale prośba, żebyście byli przygotowani i wiedzieli dokładnie, jakie, jakie są różne obciążenia finansowe, dlatego że to dopiero nam pozwoli określić, czy z danego gospodarstwa to jest właśnie dwa i pół tysiąca, trzy, pięć, a może, a może trochę więcej. Czy to jest odpowiedź na, na pytanie? Nie, nie jest, bo jego tak naprawdę nie ma i ktokolwiek Państwu powie, że z danego gospodarstwa wystarczy e, mm, konkretna kwota, będzie mijał się z prawdą.
Dziękuję za odpowiedź na to pytanie. Jest jeszcze jedno, ale ja pozwolę sobie odpowiedzieć za Pana, ponieważ to jest pytanie, które dotyczy na naszego webinarium czerwcowego. Pytanie mówi o jakie wsparcie, na jakie wsparcie można liczyć, chcąc przejść z rolnictwa konwencjonalnego na ekologiczne. Mówiliśmy o tym w szczegółach, spotykając się w czerwcu. Te materiały są na naszych portalach grupy P W R. Odsyłam tam Państwa. Wtedy z Panem Maciejem to szczegółowo też wyjaśniliśmy, a zatem można te informacje tam znaleźć. I to tyle, jeżeli chodzi o tą część naszego webinarium. Odniesiemy się jeszcze do wielu kwestii podczas debaty.